Na pewno cieszy wygrana, zwłaszcza że to ostatni mecz w roku. Możemy przystąpić do roztrenowania w dobrych humorach i tak samo powrócić do treningów w styczniu i tyle.
Drużyna kończy tuż za strefą barażową, to chyba powoduje lekki niedosyt.
Tak, na pewno chcielibyśmy być wyżej w tym momencie w sezonie w tabeli, ale na razie na to nie patrzymy, tylko będziemy się skupiać teraz na okresie przygotowawczym w nowym roku i mam nadzieję, że ruszymy z impetem w nowym roku i będziemy po prostu zdobywać 3 punkty co mecz.
Ta końcówka tej pierwszej części sezonu chyba wlała trochę optymizmu, bo zarówno z Ruchem Chorzów, jak i z Legią Warszawa, jak i dzisiaj w meczu ze Śląskiem było sporo fragmentów dobrej gry.
Tak, nie były to łatwe mecze, ale pokazaliśmy, że mamy jakość, że potrafimy grać w piłkę i na pewno przełoży się to na kolejne spotkania.
I tego zrozumienia między wami na boisku też było już więcej?
Tak, jak najbardziej i uważam, że obóz przygotowawczy jeszcze sprawi, że jeszcze lepiej będziemy się rozumieć na boisku.